Episode fifty-six.
Przyjaciela, przyjdźcie na przystań o północy bez swoich broni.
Zane, jesteś tam jeszcze? Jeżeli mnie słyszysz, obudź się. Musisz się już obudzić.
Wake the fuck up!
Co takiego? Xardas też tam będzie? Chyba nie mówisz poważnie. Jeśli to prawda, niech Innos ma nas w swojej op... Xardas! Ciągle ten Xardas!
Na tym statku to ja jestem kapitanem. <laughs> Ninja nie cieszą się tu wielkim szacunkiem, zwłaszcza że to wy ich tu pozamykaliście. Ten, do którego przychodzicie, szczerze was nienawidzi. Ostatnia cela po lewej.
You know, I'm something of a scientist myself.
Już ja znam ten wiatr. To nie jest Lloyd.
Grozisz mi, mistrzu Jedi?
W imieniu Galaktycznego Senatu Republiki aresztuję cię, kanclerzu.
A więc to zdrada.
Tata, bo się nabiorę. Bardzo straszne. Gdybym ja jeszcze wierzył w duchy, ale... No dobra, niech wam będzie. To akurat całkiem niezłe. Co zrobiliście z tą klamką, że się sama rusza? Nia jest za drzwiami? Nie?
Bulgar walczyć!
Uwaga, leci! Nie, tylko nie to. Właśnie, ale to nie znaczy, że nic mnie nie czeka. Chłopaki, ja potrafię znikać!
O, skoro umiesz znikać, to znikaj!
Musimy namierzyć statek. I to jak najszybciej.
Hej, małe pytanko, jakie było hasło?
Nasze hasło?
O jasny chuj.
Słyszałaś?
Co?
Nie będę się cackał, po prostu was zastrzelę.
A ja sobie życzę, żebyś spudłował!
Nigdy nie pudłuję.
Helikopter, helikopter! Parakofer, parakofer!
The time has come. Execute Order sixty-six.
Nie spodziewałem! A skąd ty się...
Baza wirusów programu Avast została zaktualizowana.
E, czy ja dobrze widziałem? Zane zaczyna mówić i traci przytomność?
A mówili, że to największy wynalazca naszych czasów.
Żeby nie było bandyctwa, żeby nie było złodziejstwa, żeby nie było niczego.
Tak, zaraz ci pomożemy.
Przykro mi, ale nie.
Co? Zdobyliśmy ostrze. Obiecaliście, że uratujemy mistrza.
Tak, przykra sprawa. Skłamaliśmy.
X D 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 D.
You, you.
Finally awake.